Z czym się spotykam na konsultacjach, jak ktoś przychodzi z bólem pleców? Zazwyczaj spotykam się z tym, że ktoś jest gotowy na to, żeby po 5 dniach już mieć zdrowe plecy. Niestety to nie jest tak w każdym przypadku. Zazwyczaj, żeby wyrobić nowe wzorce ruchowe, potrzebne jest dużo więcej sesji, a nawet kilka miesięcy. Naszym przykładem będzie nieprawidłowa postura. Jeżeli mięśnie okolicy biodra działają nieprawidłowo, może to spowodować pójście biodra do góry. Wtedy przez takie skośne położenie miednicy mogą skompensować, a raczej na pewno to zrobią, mięśnie okolicy pleców, gdzie nieprawidłowa postura w konsekwencji może prowadzić do bólu. Wtedy, żeby pozbyć się bólu, musimy popracować nad posturą, czyli popracować nad napięciem mięśniowym. Żeby dojść do prawidłowego napięcia mięśniowego, nie wystarczy 5 dni. To tak samo jakbym powiedział Kubie, zrób teraz szpagat, albo poćwiczył z nim 5 razy i w efekcie miał zrobić szpagat. Także, żeby skorygować postawę, poprawić napięcie mięśniowe i pozbyć się bólu, potrzebujemy do tego czasu. Jeśli Ci się spodobało, zostaw lajka, udostępnij.